Witam Państwa, zapraszam na kolejny jeszcze odcinek. Jednak teraz jesteśmy faktycznie na miejscu pierwszego pochówku, niedaleko cmentarza AK Regina 2, a więc tu oczywiście pokażę minutę, czy tam ile, trudno mi określić, kto tu jest pochowany, a więc miejsce pierwotnego pochówku partyzantów oddziału Regina 2, batalionu cudzysłów Barbara 16 Pułku Armii Krajowej. Tu leżą chyba pochowani jeszcze część albo kilku, trudno mi określić. Tak wygląda. To trzeba powiedzieć dalej, tu już się rozciąga las, i tędy jest do Reginy niedaleko. To już jest ostatni cmentarz w tej stronie, a więc teraz już się będziemy żegnać. 26 kwietnia 2024 rok, a więc za chwilę, żeby było oczywiście trochę więcej niż minuta, miejsce pierwotnego pochówku, czyli miejsce ostatniego pochówku. To, co mówiłem oczywiście, że takie miejsca z II wojny światowej też są, jak ten cmentarz w Gorlicach, Glinik, tam niedaleko fabryki maszyn Gorlice Glinik. A więc tutaj wieczne odpoczywanie racz dać Panie, a światłość wieku i stanie świeci na wieki wieków. Amen. Nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. To by było już wszystko. Jeszcze znicze też są jeszcze, to trzeba pokazać. I tu oczywiście tak to wygląda. Tu już się trzeba pożegnać z Państwem i dozo.